Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, a zarazem chyba ostatnim filmie, w sensie przygotowuję ten materiał jeszcze przed świętami, ale wnioskuję, że będzie to ostatni materiał, który pojawi się w tym roku, więc już z tego miejsca zdrowych, już nie tyle pogodnych, radosnych świąt, bo raczej jesteśmy po świętach, ale wszystkiego dobrego w nowym roku życzę, żeby ten nadchodzący rok dwa tysiące dwudziesty piąty był dużo lepszy od poprzedniego, ale jednocześnie, żeby był gorszy od dwa tysiące dwudziestego szóstego. Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj podczas ostatniego materiału, w ramach którego chciałbym Wam opowiedzieć na temat wszystkiego, co wiemy na temat nadchodzącej bardzo, ale to bardzo bliskiej premiery dotyczącej całej serii Galaxy S dwadzieścia pięć. A jak dobrze wiemy, to premiera ma się odbyć już z Waszej perspektywy za około trzy, no pewnie trzy tygodnie. Klasycznie zacznę od tego, jakie modele powinny się pojawić. Oczywiście standardowe trzy modele niezmiennie. Galaxy S dwadzieścia pięć, Galaxy S dwadzieścia pięć Plus oraz Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra. Mówiło się na temat tego, jakoby miałby się pojawić również wersja Slim, która w tym roku miałaby być urządzeniem, które ma konkurować z nadchodzącym i niemal pewnym iPhone'em siedemnaście R. Tą cienką wersją, która będzie w jakimś tam stopniu okrojona, która będzie bardzo droga, ale wiadomo, design ponad funkcjonalność, taka możliwość również dla takich klientów będzie. I na początku było mówione, jakoby wersja S dwadzieścia pięć Slim miała się pojawić dopiero w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale rzekomo do sieci, i tutaj z waszej perspektywy nie wiem, czy to fake, czy nie fake, więc miejcie to, moi drodzy, na uwadze, pojawiła się nawet grafika, na której są przedstawione cztery telefony. Zatem wnioskuję, że jest szansa na to, że wraz z bazowymi modelami, tymi trzema modelami, o których przed chwilą powiedziałem, pojawi się również wersja Slim, czyli Galaxy S dwadzieścia pięć Slim, który nie wiem ostatecznie jak będzie się nazywać, no roboczo mówimy Slim. Mało tego, według E T News na ten moment Samsung Electronics zaplanowało produkcję trzech milionów egzemplarzy wersji Slim. Dla Was może się to wydawać niedużo, natomiast z drugiej strony trzy miliony jednego modelu to mimo wszystko są to bardzo duże liczby, a cała reszta modeli S dwadzieścia pięć Plus oraz Ultra ma się rozejść gdzieś tam ponad trzydziestu milionach, w sensie około trzydzieści milionów zostało zamówionych. Więc według tego, co można wyczytać w sieci, Samsung uważa, że około jeden na dziesięć będzie sprzedawany w wersji Slim. Jak ostatecznie będzie, przekonamy się o tym No właśnie. Kiedy? Niemal każde źródło jasno informuje, że premiera nowych Samsungów Galaxy S dwadzieścia pięć ma się odbyć już dwudziestego drugiego stycznia bieżącego roku, aby najprawdopodobniej tydzień, dwa tygodnie później oficjalnie te urządzenia weszły do sprzedaży. Zatem z waszej perspektywy najpewniej trzy małe tygodnie z haczkiem i urządzenie powinno debiutować i być prezentowane na Galaxy Unpacked. W temacie designu absolutnie tutaj nie możemy mówić o jakichś drastycznych zmianach. Z tego, co znowu udało mi się wyczytać w sieci, urządzenia pod względem przekątnej będą bardzo podobne do tego, co było dotychczas. Mianowicie bazowy model S dwadzieścia pięć będzie miał przekątną sześć przecinek szesnaście cala, oczywiście sześć i dwa w przybliżeniu, S dwadzieścia pięć Plus sześć przecinek sześćdziesiąt sześć oraz Ultra przekątna, chyba znowu, żeby bardziej konkurować z iPhone'ami Pro Max, sześć osiemdziesiąt sześć cala, zatem w materiałach promocyjnych będzie to sześć i dziewięć cala. W temacie konstrukcyjnym tutaj również jakichś drastycznych zmian nie będzie. Oczywiście na sto procent w każdym urządzeniu będzie certyfikat wodoszczelności I P sześćdziesiąt osiem. Będą głośniki stereo, będzie znowu najpewniej siedmioletnie wsparcie aktualizacjami, będzie Galaxy A I, będzie skaner odcisków palców, te obiektywy, te pierścienie wokół obiektywów, które będą bardziej nawiązywać do ostatnich wersji składanych smartfonów od Samsunga w postaci Galaxy Flipa sześć, w postaci Z Folda sześć, a nawet Rose Young twierdzi, że Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć i S dwadzieścia pięć Plus będą dostępne w kolorach Moonlight Blue, Silver Shadow, Sparkly Blue oraz Sparkling Green. S dwadzieścia pięć Ultra z racji tego, że będzie wykonany z tytanu, będzie w wersjach takich jak Titanium Black, Titanium Blue, Titanium Gold oraz Titanium Silver. Jeżeli chodzi o wyświetlacze, znowu te powinny być bardzo podobne albo nawet takie same jak we wcześniejszej wersji. Mówimy tutaj o wyświetlaczach M trzynaście O L E D, dokładnie takich samych jak w serii S dwadzieścia cztery, czyli jest to generacja wcześniejsza, nie tak jasna jak w przypadku M czternaście O L E D używanych w Pixelach dziewięć Pro oraz w iPhone'ach szesnaście Pro. Kolejny temat to tutaj raczej jest pewne, że na pewno w S dwadzieścia pięć Ultra zadebiutuje, przynajmniej jeżeli chodzi o Samsunga, Snapdragon osiem Elite. Natomiast znowu, coraz więcej informacji, niemal każda strona mówi, jakoby Samsung poszedł po rozum do głowy i w wersji S dwadzieścia pięć oraz S dwadzieścia pięć Plus również dodał Snapdragona osiem Elite. A jak dobrze wiemy, pod względem samej wydajności, no urządzenie jest naprawdę potężne. Oczywiście z racji tego, że mamy tutaj ośmiordzeniowy procesor, a nie sześciordzeniowy jak w przypadku Apple'a, coraz więcej również pojawia się informacji, że Samsung powoli nawet jest w stanie zapanować nad odpowiednią termiką i ja liczę na to przeogromnie, że jeżeli już Samsung wycofuje się totalnie z Exynosów, to będzie miało przełożenie na to, że jednak ten Elite, który w jakimś tam stopniu będzie spersonalizowany pod Samsunga, będzie nie tylko wydajny, ale jednocześnie zachowujący odpowiednią termikę, co rzecz jasna będzie miało przełożenie na baterię. A te mają być dokładnie takie same jak we wcześniejszych modelach, zatem nie oczekujcie, że ogniwa wzrosną. W dotychczasowym modelu Galaxy S dwadzieścia cztery mieliśmy baterię cztery tysiące miliamperogodzin, w modelu z plusem pięć tysięcy dziewięćset miliamperogodzin, a w modelu Ultra pięć tysięcy miliamperogodzin i wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że dokładnie takie same ogniwa zostaną zastosowane w nowych galaktykach serii S dwadzieścia pięć. Poczytałem sobie też sporo informacji dosyć pewnych z Tom's Guide, w którym jasno możemy wyczytać, pozwólcie, że będę trochę cytować, szczegóły dotyczące aparatu szerokokątnego w Galaxy S dwadzieścia Ultra, które pojawiły się, najwyraźniej potwierdzają ulepszenie czujnika pięćdziesięciu megapikseli, który będzie używał łączenia pikseli cztery w jednym do robienia zdjęć dwanaście i pół megapiksela. Ta sama plotka sugeruje, że obiektyw ultraszerokokątny będzie miał przysłonę jeden siedem, co z pewnością wpuści więcej światła, prawdopodobnie poprawiając szczegóły w warunkach słabego oświetlenia. Zatem jak widać, ewidentnie Samsung w tym roku będzie się skupiać na poprawie tych aparatów, jeszcze udoskonalaniu i tak moim zdaniem bardzo dobrych aparatów, które były we wcześniejszych generacjach od Samsunga, co też niesamowicie ważne, bo to też dla niektórych jest ważny element w smartfonie. Te smartfony mają zadebiutować z Androidem piętnaście wraz z zupełnie nową nakładką One U I wersji siedem, co ma przełożenie na to, że od momentu, kiedy zadebiutuje S dwadzieścia pięć, kolejne wcześniejsze wersje dostaną już upragnionego Androida piętnaście wraz z nową nakładką One U I wersji siedem, która, wiecie, mam wrażenie, że Android, y, z różnymi nakładkami i iOS to już tak się ze sobą zazębiają, to już jest tak spójne pod względem stylistycznym. No osobiście, y, One U I wersji siedem zaczyna mi mocno przypominać, y, iOS-a ostatniego. Z drugiej strony iOS ostatni sporo mi przypomina nakładkę od Xiaomi. Ogólnie mam wrażenie, że jeden producent od drugiego poszczególne elementy z swojego systemu, swojego software'u zabiera tak, żeby uspójnić i ujednolicić te wszystkie systemy, czy to się Wam podoba, czy nie. Natomiast jeżeli chodzi o pamięci, w modelach S dwadzieścia cztery będziemy mieli U F S cztery zero, model Ultra ma mieć z tego, co się mówi, U F S cztery jeden. No właśnie, wiemy też, że S dwadzieścia pięć zadebiutuje dwudziestego drugiego stycznia, a jak to będzie miało przełożenie na cenę? I teraz tutaj powinniśmy spać spokojnie, z racji tego, że firma z Cupertino drugi raz z rzędu w historii i ogólnie drugi raz w historii obniżyła ceny iPhone'ów na polskim rynku. Samsung, aby być konkurencyjny, a jest świadomy, że Samsung jest bardzo popularnym producentem nie tylko na świecie, ale również i w Polsce, musi minimum utrzymać dokładnie takie same ceny, jak były w tym aktualnie jeszcze z naszej perspektywy tym roku za S dwadzieścia cztery. Zatem S dwadzieścia cztery w bazowej wersji, no niestety sto dwadzieścia osiem gigabajtów, nie powinniśmy już pchać sto dwadzieścia osiem gigabajtów w takich telefonach, za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, model z plusem bazowy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, a model S dwadzieścia pięć Ultra tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, co ostatecznie najpewniej będzie miało przełożenie na to, że jeżeli będziemy patrzeć poprzez pryzmat cen polskich zeszłego roku, to model bazowy będzie startować od czterech tysięcy dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, Model z plusem od około pięć tysięcy z haczkiem niewielkim, a model Ultra około sześć i pół tysiąca złotych. Natomiast byłoby super, gdyby jednak Samsung na wzór swojego głównego konkurenta w postaci nadgryzionego jabłka gdzieś tam jeszcze urwał tę stówkę, może dwie. No i oczywiście wiadomo, przy sprzedaży najpewniej, jak to w przypadku Samsunga, cena wyższej pamięci będzie w cenie niższej, więc to też na początku będzie na pewno jakaś tam obniżka cenowa dla osób, które mają już starsze urządzenia od Samsunga i chciałyby przejść ostatecznie na nową wersję, a jak dobrze wiemy, Samsung skupia się na tym, żeby urządzenia nowe od pewnego czasu były wspierane aktualizacjami przez siedem lat, no i również też posiadały pełne wsparcie Galaxy A I. Więc tak mniej więcej, moi drodzy, prezentują się wszystkie zmiany, nowości, premiera i ceny nadchodzącym Samsungów Galaxy S dwadzieścia pięć. Sama premiera odbędzie się, tak jak mówiłem, dwudziestego drugiego, zatem myślę, że w podobnej okolicy będę mógł dla Was przygotować jakieś pierwsze wrażenia z tych urządzeń. Mam taką tradycję, że po prostu co roku przygotowuję dla Was pierwsze wrażenia, recenzje tych urządzeń, bo ja jestem takim zwolennikiem trochę Samsunga i lubię te produkty. Niejednokrotnie byłem użytkownikiem prywatnym tych telefonów i doceniam, naprawdę doceniam Samsunga za to, co zrobił, nie tyle za sprawą jednej linii, a za sprawą całej serii Galaxy od jedynki wydanej w dwa tysiące dziesiątym roku. Ta seria, ten producent wiele dobrego zrobił na rynku Androida. Tyle ode mnie. Moi drodzy, jeszcze raz bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję po pierwsze za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli zostawisz łapę pod filmem, dasz suba, to będę Ci niesamowicie wdzięczny, ale pal licho to. Jeszcze raz wszystkiego, moi drodzy, wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym, abyście spełnili swoje marzenia, abyście może zrobili jakiś dodatkowy krok, bo wiadomo, marzenia są takie długoterminowe i te marzenia nie spełnia się od razu, natomiast jeżeli trzeba zrobić jakiś kolejny krok albo dwa kolejne kroki, to mam nadzieję, że Wam się uda i ten rok dwudziesty piąty będzie dla Was po prostu lepszy. Życzę tego trochę sobie, ale życzę przede wszystkim Wam. Dziękuję serdecznie, moi drodzy, miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!